Odporność emocjonalna to umiejętność, która pozwala nam radzić sobie z trudnościami i stresami życia. Zastanawialiście się kiedyś, jak ją rozwijać? Po pierwsze, kluczowe jest zrozumienie swoich emocji. Zamiast je tłumić, warto je zaakceptować. Kiedy czujemy smutek czy złość, zamiast uciekać od tych emocji, spróbujmy je zrozumieć. Co je wywołało, jakie myśli się z nimi wiążą. Kolejnym krokiem jest praktykowanie uważności. Medytacja czy nawet krótkie chwile refleksji w ciągu dnia mogą pomóc nam zyskać dystans do naszych emocji. Uważność pozwala nam obserwować nasze myśli i uczucia bez oceniania ich. Dzięki temu stajemy się bardziej świadomi siebie i łatwiej nam radzić sobie w trudnych sytuacjach. Nie możemy zapominać o wsparciu społecznym. Otaczanie się ludźmi, którzy nas rozumieją i wspierają, jest niezwykle ważne. Czasem wystarczy po prostu porozmawiać z kimś bliskim, aby poczuć ulgę. Wspólne dzielenie się emocjami buduje więzi i daje poczucie, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Warto także rozwijać umiejętności rozwiązywania problemów. Kiedy stajemy w obliczu trudności, zamiast się załamywać, spróbujmy spojrzeć na sytuację z różnych perspektyw. Jakie mamy opcje? Jakie kroki możemy podjąć, aby poprawić sytuację? To podejście nie tylko wzmacnia naszą odporność, ale także daje poczucie kontroli. Nie zapominajmy o dbaniu o siebie. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu mają ogromny wpływ na nasze samopoczucie emocjonalne. Kiedy czujemy się dobrze fizycznie, łatwiej nam radzić sobie z emocjami. Na koniec warto pamiętać, że rozwijanie odporności emocjonalnej to proces. To nie jest coś, co osiągamy z dnia na dzień. Wymaga to czasu, cierpliwości i praktyki. Każdy krok, który podejmujemy w kierunku lepszego zrozumienia siebie i swoich emocji, przybliża nas do większej odporności. Warto więc inwestować w siebie i swoje emocje.